Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak i słuchajcie, co my mamy dzisiaj w sklepie. Panią Truskaweczkę, czyli e, taką streamerkę. Loserfruit się nazywa, ale oczywiście na wstępie powiem o kodziku w sklepie Zakrzak, możecie wpisać widzowie. I patrzcie to, mamy Loserfruit w sklepie. Ten skin jest świetny. Patrzcie na to. Jest przepiękny. Szkoda, że nie mam fałdolców, bo bym sobie kupił. Ale no popatrzcie na to, ten plecak. Widzicie ten plecak, jakie to jest dopracowane. Eee, no mega. To jest ogólnie seria ikon, czyli mm, tak jak Ninja dostał skina, to ona też jest właśnie streamerką, youtuberką. I też dostała skina. Nie wiem skąd jest, ale chyba z Australii? Ale mogę palnąć głupotę, więc nie wiem. Nie no, ten skin jest po prostu piękny. Eee, świetny skin. Naprawdę mega, totalny sztos. Jest w ogóle w zestawie z takimi kilofami nabijanymi takimi owockami. Arbuz, ananas, tutaj chyba jakieś jabłko i, i ten, i pomarańcza. I jak uderzamy, to te owoce znikają jakby? Nie wiem, ale świetne to jest. I mam jeszcze emotkę, podlewanie, owocowa odbijanka. <laughs> O, X D. Truskawkę wyhodowujemy od pani truskawki. Yy, nie no, świetny ten skin z kodem Zakrzak jak najbardziej widzowie możecie kupować, bo to będzie wtedy totalny sztos. Mega jest, mega jest, super ten skin, świetny. Totalny kozak. Taki kolorowy, mega, mega. E, dobra, co mamy dalej? Oko burzy, czyli taka lotnia. E, skara, znaczy skara, ma tu skórka do broni, turbulencję. E, błyskawica, mm, huragan. A, fajne skiny. Huragan, znaczy nie huragan, tylko ten. Błyskawicę polecam za osiemset, ale lepiej kupujcie panią truskaweczkę. E, dobra, i co my tu dalej mamy? Mamy zamieć. Te skiny miały kiedyś szyję zbugowaną i nie miały szyi, ale to dawno temu. Dwa style oczywiście. E, do niej mamy... A nie, do niej nie mamy chłopa. Ale za to mamy wyłani... wysłanniczkę za osiemset. Fajny skinek, widzowie. E, fajnie wygląda, za osiemset polecam. Polecam, polecam kupić, jak ktoś ma fałdolce i szuka fajnego skinka, bo wygląda całkiem spoko. Nabijana siekiera, czyli kiedyś najbardziej spocony kill-off na połomie tam, na przełomie szóstego, piątego sezonu. No, dużo osób nim grało. Ninjaulik, czyli kill-off z drugiego sezonu. Eee, stary, ale fajny. Dźwięk ma super. Eee, no co, przepychaczka do toalety z nabitą e, tą e, kataną. Czemu nie, czemu nie? Eee, sprężynowiec. Tu, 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 tu. Fajny taniec. Za pięćset. Chociaż powiem wam, że jak za pięćset to wolałbym dołożyć tysiąc i kupić panią truskawkę. Tak szczerze.
Bo jest sto razy lepsze. I wyjście z fochem, dla, coś dla padowców. W ogóle jutro odcinek, jak gram na padzie, widzowie, więc... E, <laughs> ta, więc wbijajcie na ten odcinek, bo, bo tak będę kopał pada. E, no i jeszcze raz wam tą pokażę, tą panią truskawkę z tym plecakiem. Świetny skin, polecam go. No co tu dużo mówić, jest po prostu mega. Mega, mega, mega. Taka emoteczka. Świetny ten skin, mega mi się podoba. Super jest, widzowie. Tu w ogóle ten zestaw osiemset fałdolców taniej, więc e, się opłaca dołożyć te trzysta i od razu kupić sobie z tymi owocami i emotką. E, no. No i tyle, widzowie. Miłego dnia wam życzę. I kodzik Zakrzak w sklepie możecie wpisać. Dzięki. I co? Kupujcie panią truskaweczkę, bo jest naprawdę kozak. E, no i ten. No i dzięki, widzowie, za oglądanie. Do następnego. Cześć, cześć.